Dla niektórych to dopiero początek i muszą zapoznać się z zasadami danych gier.
Ja się dopiero uczę. Uczą panowie mnie grać.
Czyli wakacje spędza Pani tutaj w domu dziennego pobytu, są ciekawe atrakcje, są gry, zabawy.
Chodzę 6 lat. 6 lat do dziennego pobytu chodzę, są zabawy, tańczymy, przedstawiamy, do grupy należę. Także tu jest bardzo fajnie i cieszę się z tego powodu, że tu przychodzę.
Jak zauważyliśmy, podczas wspólnie spędzanego czasu przy grach i zabawach nie ma miejsca na rywalizację.
To jest taka równa gra. Nikt nie chce wygrać, nikt nie chce przegrać. Taka równa gra. Taka zabawa jest dla nas.
Niektórzy pensjonariusze, choć byli już na wakacjach, to i tak najlepiej czują się w swojej przystani.
Spędzam wakacje raczej tutaj w domu dziennego pobytu. Jakoś ładnie i przyjemnie robimy tam, organizujemy takie różne wycieczki. Ostatnio byliśmy we Wrocławiu, pięknym, pięknym Wrocławiu, w zoo, gdzie są dużo nowych zwierząt tego i po prostu bardzo się podobało, było ładnie, miło i przyjemnie.
W przystani miało miejsce niecodzienne wydarzenie, mianowicie dwójka z pensjonariuszy powiedziała sobie sakramentalne tak.
Jestem szczęśliwa z tego domu pobytu, bo przychodzę 6 lat, poznałam tego pana i wyszłam za mąż miesiąc czasu temu.
Zaiskrzyło uczucie, rozumiem, tak?
Tak, tak, właśnie tutaj zaiskrzyła nasza miłość w tym domu pobytu. Kochamy się, szanujemy. Mój mąż mieszka ze mną razem.